Cześć Wam. Postaram się nagrać tego vloga szybko, bo chciałabym, żeby był bez żadnych cięć i bez niczego. Jestem obecnie w Polatli, takiej miejscowości pod Ankarą i takie mam właśnie widoki z balkonu. Uwielbiam tu przebywać. <clears throat> A do tego vloga już zainspirowało mnie parę przemyśleń a propos tego, jak tutaj w tej Turcji jest pięknie. I przepraszam z góry, że ciągle czekacie na te odcinki z Turcji. Tam wiem, że jest Turcja numer 1 i reszta odcinków się jakby nie pojawia. Tam Turcja numer 2, Turcja numer 3, ale wierzcie mi, że są w trakcie montażu i jak tylko wrócę, to właściwie dopiero jak wrócę, to te odcinki wypuszczę. No, okej, w każdym razie zamysłem mojego vlogowania, może żebyście widzieli te piękne widoki za mną, się odwrócę w tę stronę. <clears throat> Powiem Wam 10 rzeczy, które zauważyłam w Turcji, które mnie zaskoczyły albo po prostu które uważam że za warte wspomnienia. Okej, pierwszą rzeczą, którą zauważyłam w Turcji, wy też pewnie zauważycie, są takie blokowiska. Tutaj nie ma domów jednorodzinnych, przynajmniej są bardzo rzadkością, ale o, takie bloki, jakie są za mną. Poczekajcie, bo ja nawet nie wiem, czy wy widzicie. Takie bloki właśnie tutaj są wszędzie. Cała Ankara się składa z takich bloków i mieszkania w tych blokach są bardzo duże, to znaczy <clears throat> taka rodzina może mieszkać w takim bloku, a wierzcie mi, już chyba z 5 takich mieszkań oglądałam, bo ta rodzina jest tutaj rozsiana po całym Polatli i w ogóle po Ankarze i w Sinop i wszędzie mają takie gigantyczne te mieszkania. W każdym mieszkaniu <clears throat> są tak po trzy, po dwie łazienki, po dwa salony, jedna kuchnia i jeszcze dodatkowo jakiś tam większy pokoik i mniejszy pokoik, więc jak rodzinka zjeżdża do takiego jednego miejsca, to się ma gdzie przechować i gdzie przenocować i gdzie bawić, i gdzie jeść, i balkony są gigantyczne, bo nie wiem, czy widzicie właśnie jak te mieszkania wyglądają, to balkon stanowi, tak powiedziałabym, 1/10, 2/10 wręcz całego mieszkania. Druga sprawa, o której chciałam wspomnieć, to fakt, że nie na darmo pierwszym słowem, który standardowo w tureckim języku się pojawia, kiedy obcokrajowiec się uczy tego języka, tak, jak jest standardowy system nauczania języka tureckiego, jest słowo mimarlık, które oznacza architekturę, dlatego że Turcja jest naprawdę krajem, gdzie wszystko jest naprawdę piękne i te budynki się non-stop podziwia, są przepiękne, nie takie klockowate jak u nas w Polsce, tak jak widzicie właśnie. No tu akurat może nie, bo jesteśmy na takiej mniejszej wsi, ale właśnie słowo architektura powinno być jednym z pierwszych słów właśnie obok güzel, bo właśnie jak przyjechałam do Turcji, to pierwsze co, to byłam po prostu zachwycona architekturą i wyglądem budynków właśnie. Wszystko tu jest piękne, w nocą pooświetlane i tak dalej, i tak dalej. Sprawa numer 3, inflacja. Nie wiem, czy wiecie, ale Turcja na chwili obecnej jest jednym z tych krajów, gdzie turecka lira jest w chwili obecnej bardzo tania. Turecka lira na polskie to 70 groszy około, nawet mniej, 63, jak dzisiaj patrzyliśmy z Mertem. 63 grosze to jedna lira. Moja koleżanka się śmiała, a jedziesz do Turcji, to się pewnie okupisz. No, trochę prawda, bo rodzina Merta jest szczodra i gdzie się nie ruszymy, tam ciągle mi coś pytają, czy chcę to, czy chcę tamto. Co mnie prowadzi do punktu numer 4, turecka gościnność. No po prostu nie ma mowy, żeby tutaj wyjechać stąd głodnym, niezaopatrzonym we wszystko, co się da, bo wszystko po prostu, co tutaj się dzieje, no jak ja powiedziałam w jednym momencie, że nie lubię skórek, bo ja na przykład nie jadam owoców ze skórkami albo pomidorów na śniadanie, zawsze ze skórki obieram albo obgryzam, to babcia Merta po prostu na każde śniadanie po prostu te pomidory daje bez skórek i wszyscy jedzą razem ze mną pomidory bez skórek, bo wiedzą, że ja nie lubię skórek. <laughs> I to jest coś takiego, że wystarczy coś powiedzieć, coś wskazać palcem, powiedzieć, że coś nie pasuje albo coś się chce i dają wam to po dziesięciokroć. Nie wiem, może ja trafiłam do takiej wyjątkowo szczodrej rodziny, ale osoby, które mieszkają w Turcji, może się ze mną zgodzą. Turcy są naprawdę szczodrymi ludźmi. A propos ludzi, no to punkt piąty chyba już. Słyszałam informację, że właśnie ludzie mówili, że Turcy tutaj bardzo dużo gadają o polityce i o religii. Napomknął się oczywiście taki temat u nas przy rozmowie, ale nie byłam nagabywana, nie rozpytywali mnie bardzo, czy jestem wierząca, czy mam jakieś poglądy polityczne. Ten temat tutaj chwilowo nie istnieje. I bardzo dobrze, bo ja jestem ateistką, nie chcę być szufladkowana. Ręka mnie boli <laughs> pod każdym względem, jeśli chodzi o takie rozmowy. Skończmy ten temat już, co? Punkt szósty. Mają obsesję na punkcie białych ręczników. I myślałam, że to tylko Mert ma takie coś, że jak u nas w domu były ręczniki, to Mert zawsze chciał, żeby były białe, bo ja na przykład lubię fioletowe <laughs> albo jakiś inny kolor, ale fioletowe głównie. A Mert zawsze chce się wycierać tylko białymi i dziwiło mnie to, ale przyjechałam tutaj i w każdym domu, dosłownie w każdym domu, który tu odwiedziłam. O, nie wiem, czy słyszeliście, ale też tak trąbią, to mógłby być następny punkt, ale to nie wlicza się w punkt. No, wszyscy tutaj mają białe ręczniki. Każdy ręcznik, nie ma kolorowych, wszystkie są białe. Punkt następny, toalety. Wygląd, zawsze tak, w domach są dwie łazienki. Jedna to jest taka typowo zachodnia, czyli muszla klozetowa, I prysznic, a druga łazienka właśnie składa się z tego, że jest dziura w ziemi. No i jakaś tam umywalka. Także tą dziurę w ziemi Wam pokażę przy okazji następnych vlogów, ale skorzystałam z niej raz. Wiecie, dziwnie się tak trochę czułam, sikając do dziury w ziemi. Ale wiecie, nie byłaby to Turcja, gdybym nie spróbowała czegoś nowego. <laughs> No i sikałam już do dziury w ziemi. Ale i tak, i tak ja jestem zachodnia dziewczyna i chyba wolę jednak muszle klozetowe. I jeszcze a propos łazienek, to rzadko kiedy oni miewają wanny. Tutaj raczej się korzysta z pryszniców. Ale te prysznice też są specyficzne, bo to nie jest tak, że się wchodzi do wanny i się prysznicuje, albo że jest kabina prysznicowa i się prysznicuje. Tutaj jest tak, że oddziela się podłogę parawanem od reszty łazienki i się po prostu chlapie na siebie wodą po prostu na podłogę. A podłoga też jest tak trochę wyprofilowana, żeby nie leciała po całej łazience, tylko w obszarze, gdzie jest akurat prysznic. Sympatycznie. Co dalej? Poczekajcie, niech się zastanowię. A, że góry. No tak. Zjeździliśmy Turcję już, odwiedzaliśmy różne miejsca, tak z jednej wioski do drugiej i powiem Wam, że tutaj jest super górzyście. Cała Turcja jest taka właśnie górki albo jakieś tam wzgórza. I wiecie, no Turcy musieli sobie jakoś z tym poradzić, wybudowali właśnie wszędzie te blokowiska na tych wzgórzach i one są takie właśnie, dużo schodów jest wszędzie, albo jak się jedzie samochodem z góry na dół, z góry na dół. Bardzo mnie to zaskoczyło, ale też jednocześnie bardzo mi się to podoba, bo dzięki temu można sobie wybrać lokalizację taką na przykład, że się siedzi na jakiejś, że się można sobie wynająć, czy tam kupić mieszkanie na jakiejś górce i widzi się całe miasto z górki, a można sobie wynająć mieszkanie gdzieś poniżej takiego wzgórza i też wszystko ładnie widać. Uwielbiam te widoki, spójrzcie, nie wiem, czy widać. Cudne. Nie wiem już, który punkt powiedziałam, ale chyba teraz czas na ósmy. Jakbym się powtarzała, to przeszkadzam. Przepraszam. <laughs> Przeszkadzam. Ciąg dalszy, pogoda może, o. Tak, tu jest gorąco. W chwili obecnej opalam się w 32-stopniowym żarze i podoba mi się to, ale jednocześnie boję się, że jak wrócę do Polski, to wszyscy powiedzą, co ty byłaś w Turcji 2 miesiące, jak ty jesteś taka blada, ale ja już wiem, dlaczego ja będę taka blada, bo w tym słońcu się nie da wysiedzieć. Ja wychodzę dosłownie, jestem 5 minut teraz na słońcu, już mam nogi czerwone, zaraz będę mieć raka skóry. Wszyscy się chowają we wszystkich cieniach możliwych. Dlatego jak wrócę do Polski i będę blada, No to, no kurde, no ja tutaj nie mogę cały czas leżeć w słońcu i żeby być brązową. Trochę już i tak jestem opalona, ale tak się nie da. Jak przyjedziecie do Turcji, to pierwsze co, to będziecie szukali cienia, a nie słońca. Nie pada tu tak często, ale jak już pada, to są potężne burze. Widziałam po prostu wszystkie rodzaje piorunów w tle, jakie się dało. A chyba ostatnia już część, a mi się jeszcze dużo nasunie pewnie. Więc to nie będzie tylko 10, tylko trochę więcej. Minibusy, bo właśnie zobaczyłam. W całej Turcji jeżdżą minibusy i to nie są takie standardowe jak u nas, że mamy przystanki. Tylko zazwyczaj podchodzi się do kierowcy i się mówi, chcę jechać w ten i w ten adres i oni się podwożą prosto pod dom. Tu akurat to nie jest akurat jakoś bardzo przeszkadzające, bo te minibusy jeżdżą tak, że z jednego końca miasta na drugi trochę się jedzie. To nie jest tak, że się jedzie 5 minut, tylko się jedzie, jedzie, jedzie i faktycznie te minibusy tutaj są o tyle fajne, że cię wiozą gdzie potrzebujesz, a nie gdzie jest przystanek, z którego później musisz dymać ze swojego mieszkania. Ja na przykład przebywam teraz tutaj, a jak przyjechaliśmy, to minibus stanął tu. Czyli dosłownie przywiózł mnie pod dom, jak przyjechaliśmy. A i ciąg dalszy, tak jeszcze tylko na szybko. Tu jedzą dużo serów. Oczywiście, że nie ma wieprzowiny. Wszystko, co jedzą, jeżeli chodzi o mięso, to kurczaki, indyk i wołowina. I z wołowiny potrafią zrobić wszystko. Już dosłownie jadłam wszelkiego rodzaju wołowinę podaną na wszystkie możliwe sposoby, jakoś muszą, widzicie. Na przykład kotlety wołowe, albo kiełbasa wołowa, albo nawet już <laughs> dziwna sprawa, ale kalamari wołowe, bo mieliśmy takie parówki i te parówki są tak pocięte, że wyglądają jak małe kalamari. Takie, wiecie, ośmiorniczki nawet. No i jak chodzi dzisiaj na przykład jadłam szynkę z indyka na śniadanie. A, tosty, to już mówiłam, że tutaj robią bardzo często z serem. Jest tyle rzeczy, które mogłabym Wam opowiedzieć, ale to są takie, które przychodzą mi na myśl. Obiecuję, że filmy będą niedługo z Turcji, gdzie pokażę Wam wszystko, co nagrywałam, bo nagrałam naprawdę dużo widoków, dużo jakichś nawyków, jakichś zwyczajów, jakichś ciekawostek, które tu się dzieją, więc będzie na co czekać, a tymczasem bizdan i mam nadzieję, że u Was wszystko ok, że w Polsce jest ok. Przyjeżdżajcie do Turcji, bo tutaj lira chwilowo to jest 60 groszy. O, sam pociąg. Także Mert do mnie coś takiego. Widziałaś? My tutaj mamy pociągi takie szybkie. Ja mówię, no w Polsce też są, już nie przesadzajmy, że Polska jest taka zacofana. No, może jeszcze nagram, jak mi się coś przypomni, co jeszcze zauważyłam.
Hello, hi, hi.
Hi! A, tata Merta. <laughs>
Ses hoş geldin.
Dobra, kończę. Pa, pa. <laughs>
Baba.
Sünger.